Witam serdecznie i zapraszam na kolejne piętnaste spotkanie ze SZLAWEJ haSulam. Na poprzedniej lekcji Rabasz powiedział nam, że w Gmar Tikun, po ostatecznej naprawie ludzkości, na własne oczy zobaczymy, że wszystkie te nasze upadki, straszne stany i kary, wszystkie co do jednej, zarówno nasze własne, jak i historyczne, wszystkie one były niezbędne i wszystkie te nawet najbardziej straszne grzechy i wynikające z nich cierpienia przeobrażą się w dobro, godności i zalety. I wtedy wszyscy powrócą do Stwórcy z miłości. I SZLAWEJ haSulam mówi nam dalej. Wezesze katów. Jom lejom jabia omer. Ki chol halelot haelu shechem hayeridot hayesurim v'haonashim shehifsiku et dvekut Hashem at shenasu yamim merubim baze achar ze hinei ata achar shegam halelot v'ha-choshech shebentaim nasu gam hem leschiyot ulemaasim tovim velaila cheyom yair vecheshcha cheora shuf ein hafsakot bentaim. I to jest to, co napisano. I teraz jest cytat z Psalmu dziewiętnastego. Dzień do dnia sławę mówi. Bowiem wszystkie te noce, które przedstawiają sobą upadki, cierpienia i kary, które przerywały w tych okresach połączenie ze Stwórcą, dlatego, żeby dni stały się większością i połączyły się ze sobą.
Tak więc teraz, w Gmar Tikun, po tym, jak także noce i ciemność, która jest pomiędzy nimi, pomiędzy dniami, staną się one zasługami i dobrymi czynami. I noc będzie świecić jak dzień, a ciemność jak światło. I już więcej nie powrócą przerwy w połączeniu ze Stwórcą pomiędzy dniami. A w powiedzianym my zrozumiemy to, o co zapytaliśmy, co to oznacza, czyli co on nam chce wyjaśnić w tym, co napisano. Cytat z Tory. I nazwał Elohim światło dniem, a ciemność nazwał nocą. Znaczenie tego jest takie, jak było mówione wyżej, w tym, co mówi się w komentarzu Sulam do Zoharu, że tak samo jak my widzimy, że dzień jeden składa się właśnie z połączenia dnia i nocy, dokładnie tak samo niemożliwym jest, żeby było światło bez ciemności. Koniecznie trzeba wziąć sobie te słowa do serca, żeby to głęboko zakorzeniło się w tobie i wtedy zrozumienie tego wybawi cię od niepotrzebnych prób ratowania się z wielu różnych sytuacji, które wydają ci się niepotrzebne, trudne do zniesienia i tak dalej. Szybciej wtedy dojdziesz do swojej naprawy. I mówi dalej Rabasz, czyli, że Stwórca dał nam ciemność, żeby przy pomocy niej odkryło się światło. Na razie sobie to zapamiętaj. Odczucie tego jest bardzo trudne. Głową można, a sercem jest ciężko. Ale pomaleńku i to przyjdzie. Ciemność jest potrzebna do odkrycia światła. W żaden sposób niemożliwe jest odkrycie światła bez ciemności. Ciemność jest to przygotowanie do otrzymania światła. Jest to kli dla otrzymania światła.
I to nazywa się i nazwał Elohim światło dniem, a ciemność nazwał nocą. Czyli, że Stwórca ustanowił nam porządek duchowej pracy, żeby była ona w takiej formie i bez względu na to, że my zobowiązani jesteśmy wierzyć, że to mogło być w innej formie, bo przecież On może uczynić wszystko, czego zapragnie. Dlaczego więc On ustanowił nam właśnie taki porządek? Takie pytania nasuwają się teraz każdemu człowiekowi. Na to my powinniśmy powiedzieć, że nie ma u nas żadnego poznania, żadnego postrzegania, zrozumienia w Stwórcy, żeby pojąć Jego myśli, ale wszystko, czego my się uczymy, jest to tylko w aspekcie z Twoich czynów my Ciebie poznajemy. Mima secha i karnucha. Jest to taka bardzo ważna zasada. Z Twoich czynów my Ciebie poznajemy. Czyli z tego, co my widzimy, z czynów Stwórcy, po tym, jak On je już stworzył, jak On je już wykonał. Czyli po fakcie. Po tym, jak On już zakończył swoje czyny, stworzył coś, to my, patrząc na to, analizując to, poznajemy Jego i zasady, według których stworzył otaczającą nas rzeczywistość. I wtedy tylko my zaczynamy mówić. Czyli dopiero wtedy jest miejsce, żebyśmy mogli coś powiedzieć. Od tego zaczyna się rozmowa. Możliwe jest postawienie jakiegoś pytania. Ale żeby powiedzieć, że możliwym było uczynić to w innej formie, na to powiedzieli mędrcy, cytat, zabronione jest pytać, co jest na górze i co jest na dole.
Bardzo ważne jest zrozumieć to, żeby stworzyć wewnątrz siebie takie zbawienne ramki, żeby nie pytać o rzeczy, których nie dane jest człowiekowi poznać. My mamy kelim i możemy odczuć Stwórcę tylko w ramkach tych kelim, nie wychodząc poza ich granice. I w ten sposób możemy także porównać i poznać to, co jest na zewnątrz nas. Ale nie wolno nam zadawać pytań, które są nieuzasadnione i co więcej mogą nas one wykorzenić i odłączyć nas od źródła życia. Bardzo, bardzo ostrożnie trzeba się z tym obchodzić. Wszystkie naukowe, ontologiczne pytania, co było wcześniej, co będzie potem, co na dole, co na górze. Pytanie o to jest zabronione i kabaliście nie wypada się tym zajmować. Żadne stworzenie nie ma absolutnie żadnej możliwości poznania istoty Stwórcy, nawet w najmniejszym stopniu. Nie możemy poznać jego istoty i pojąć jego myśli. Zawsze miej to na uwadze, że niższy stopień nigdy nie jest w stanie poznać myśli wyższego stopnia. On może oczywiście podnieść się, ale kiedy my się podnosimy w naszym postrzeganiu, to wtedy razem z nami podnosi się cały system. Cały system wszechświata, cała duchowa drabina. My podnosimy się na wyższy stopień, a on jeszcze bardziej podnosi się do góry. Będziemy się o tym uczyć. On mówi, że nie można poznać i pojąć myśli Stwórcy. Rzecz jest w tym, że Stwórca jest to Zeir Anpin. W zasadzie my możemy całkowicie poznać Zeir Anpin świata Acilut. Ale jego gar, czyli jego myśli, nam poznać nie jest dane. Były bardzo wysokie dusze, które mogły podnieść się nawet do postrzegania poziomu Atika, ale takich dusz było bardzo mało, zaledwie kilka. Kiedy osiągasz wyższy stopień, to oczywiście łączysz się z nim, ale tylko z jego zewnętrzną częścią. Kiedy Tora albo mędrcy kabaliści mówią nam, że coś jest zabronione, to nie jest to w takim sensie jak zwyczajne zakazy tego świata, że coś można, czegoś nie można, ale w takim sensie, że są to próżne, szkodliwe dla nas pytania, które odrywają nas od duchowej pracy.
Od połączenia ze Stwórcą. I dlatego trzeba przysłuchiwać się temu, co oni mówią. I mówi dalej Rabasz, a w powiedzianym my wyjaśnimy to, co napisano. W Hagadzie, w takich opowieściach, które czyta się w noc przed Pesach. Bliski jest dzień, który nie jest dniem i nie jest nocą. A sens tego jest w Gmar Tikun, w momencie ostatecznej naprawy, że wtedy będzie dzień, który nie będzie składał się z dnia i z nocy, ale tylko dzień sam w sobie. I to będzie za pośrednictwem wysokiego poznania. Bowiem Twój jest to dzień i także Twoja noc. Twój, czyli Stwórcy. Czyli jak dzień, tak i noc należą do Stwórcy i razem składają się na dzień. Rabasz rozpatruje jedno i to samo pytanie z różnych stron. I tak jakby powtarza się, ale dla nas jest bardzo ważne, żeby wyjaśnić to sobie, że zarówno noc, jak i dzień są strukturalnie niezbędne i że razem składają się na dzień. Bowiem w Gmar Tikun będzie wiadomo wszystkim, że dla ciebie dzień i także dla ciebie noc. Czyli, ponieważ pragnieniem Jego jest czynić dobro stworzeniom, a dobro nazywa się dzień, jeśli tak, to jak możliwym jest powiedzieć, że Stwórca daje noc? Przecież to zaprzecza jego celowi. Ale oczywiście, że także i ciemność, czyli noc, jest to także aspekt dnia. Bez względu na to, że człowiek odczuwa wtedy przerwy w połączeniu ze Stwórcą, które nazywają się ciemnością i nocą. Ale w Gmar Tikun, kiedy jest poznanie, wiedza, że także i ciemność on dał, to oczywistym jest, że także i to jest światłem. A dowód na to jest w tym, że wtedy umyślne, świadome grzechy staną się zasługami.
Jeśli tak, to wtedy wiedzą, że dla ciebie dzień i także dla ciebie noc, bowiem obydwa odnoszą się do ciebie, do Stwórcy. Czyli zarówno dzień, jak i noc to jesteś ty. A więc Stwórca dał nam obydwa te aspekty w jakości dnia. Należy zwrócić uwagę, że ciemność w języku hebrajskim jest rodzaju męskiego. To jest bardzo ważne, jakiego rodzaju jest słowo. Rodzaj męski oznacza zazwyczaj, że jest to dający początek. My słowo ciemność odbieramy jako rodzaj żeński lub nijaki. I wydawałoby się, że to jest prawidłowe. Ale w świętym języku widzimy związki wskazujące na istotę tego pojęcia w samym korzeniu wszechświata, z którego ono wychodzi. Jeżeli my widzimy, że ciemność jest rodzaju męskiego, to znaczy, że jest to męski dający początek, ale my na razie jeszcze tego nie widzimy i dlatego odbieramy to jako ciemność. Później my zobaczymy, że choszech jest to rzeczywiście męskie. Choszech, ciemność, jest to światło chochma, którego niższy stopień nie może odczuć z powodu braku światła hasadim. Ponieważ niższy nie może odczuć światła chochma, jeśli nie jest ono ubrane w światło hasadim. I dalej mówi Rabasz, czego nie powiesz o czasie, który jest przed Gmartikun, bo wtedy niemożliwym jest odnieść te przerwy, które są u człowieka w połączeniu ze Stwórcą, że to on sam, Stwórca, posłał to jemu. Bowiem jest to przeciwne, zaprzecza celowi stworzenia. Matarat Habria, cel stworzenia. I jest to to, co napisano. Będzie świecić jak światło dnia ciemność nocy. Ponieważ umyślne grzechy staną się wtedy zasługami, czyli samo przez siebie rozumie się, że wszystko stało się dniem. Mamy tu bardzo ważny fragment, który trzeba bardzo uważnie przepracować i odczuć to wszystko, żeby to weszło w ciebie i zakorzeniło się w tobie i żeby nie przepadło na próżno.
Spróbuj odczuć to teraz, kiedy czytasz i słuchasz lekcji, a po lekcji pozostań jeszcze przez jakiś czas w spokoju i oddaleniu od zgiełku świata, żebyś mógł wchłonąć to w siebie. W taki sposób, żeby nie odeszło zaraz po zajęciach, ale pozostało w tobie. A w powiedzianym my zrozumiemy, co to znaczy dzień i noc w duchowej pracy. Czyli człowiek powinien wiedzieć, że bez względu na wszystko on powinien odczuć, co to takiego ciemność, bo inaczej nie będzie on w stanie nasładzać się od światła. Bowiem od wszelkiej rzeczy, którą człowiek pragnie posmakować, jaki by nie był smak w niej, czy zasługuje ona na to, żeby on korzystał z tej rzeczy? On zobowiązany jest uczyć się jednego od drugiego. Jak powiedziano, wyższość światła z wnętrza ciemności. Jeżeli przetłumaczymy to zdanie tak, jak zazwyczaj się je tłumaczy, czyli wyższość światła nad ciemnością, co wydaje się nawet bardziej prawidłowym tłumaczeniem, to niczego nam to nie da. Dlatego, że mamy wtedy już pewne wydzielenie i z góry założoną wyższość światła nad ciemnością. Podczas gdy człowiek powinien sam to wydzielić, jako wyższość światła wewnątrz ciemności. Dlatego w języku hebrajskim mówi się właśnie wyższość światła z wnętrza ciemności. I to trzeba odczuć. I widzimy też tutaj, przy okazji, jak ważne jest, żeby stopniowo stwarzać w sobie taką kawanę, taki zamiar, żeby stopniowo przechodzić na odczuwanie świętego języka. Bowiem jak widzimy w tym przykładzie, bardzo często tekst po przetłumaczeniu na inny język traci głębię swojego znaczenia. I teraz daje on nam bardzo prosty przykład. Jest to tak samo, jak nie jest człowiek w stanie nasłodzić się, czyli rozkoszować się od odpoczynku, jeśli on nie wie, co to takiego zmęczenie.
Jest to zrozumiałe, bo przecież my poznajemy świat na zasadzie przeciwności, biegunowości. Nie można pojąć i ocenić całego dobra, jeśli ty nie odczułeś, co to takiego zło. Powtórzę to jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne. Spróbuj odczuć to, co napisane jest także w samej Torze, że światło znajduje się jakby wewnątrz ciemności, a wtedy zrozumiesz jakość i strukturę sił wszechświata. Ja tu dodam jeszcze od siebie, że w języku hebrajskim wnętrze jest to toch. My wiemy już, że każdy parcuf składa się z trzech części. Rosz, głowa, toch, wnętrze i sof, zakończenie. Toch i sof razem składają się na guf, czyli ciało parcufa. Głowa jest to część, która decyduje o tym, jaka ilość światła może wejść w parcuf. Toch jest to wnętrze parcufa napełnione światłem, a sof jest to koniec, który nie otrzymuje światła. I my musimy przyciągnąć światło właśnie do tego ciemnego wnętrza. I dlatego musimy odnaleźć i odczuć je w sobie. Tylko w tym miejscu możemy odczuć światło. Nie możemy odczuć go w sof, bo tam światło w ogóle nie może wejść. I nie możemy też odczuć światła w głowie, jak wielu przypuszcza, i poszukuje odczucia światła w myślach, świadomości, podświadomości, nadświadomości, czy jakkolwiek by to nie nazwał. Tam nigdy światła nie znajdziesz. Wiemy już także z lekcji Ec Chaim i Tes, że w świecie nieskończoności światło Stwórcy stworzyło odpowiadające mu pod względem wielkości naczynie, Malchut Ein Sof, i napełniło to naczynie. Następnie światło wyszło z Malchut, ściślej mówiąc wyszło z odczuwania Malchut, ale my to także już wiemy. I w tej właśnie opróżnionej od światła, czyli można powiedzieć ciemnej przestrzeni, stworzone zostały wszystkie światy i stworzenie, którego zadaniem jest przyciągnięcie wewnątrz tej ciemnej przestrzeni z powrotem całego nieskończonego światła. Nie możemy odczuć światła samego w sobie, jak mówi jedna z najważniejszych kabalistycznych zasad. Nie ma światła bez naczynia. Światło możemy odczuć tylko w ciele.
I przypominam tutaj, że mówimy o duchowym ciele, czyli o pragnieniu otrzymania światła Stwórcy. Ciele, które Kabała pomaga nam odnaleźć w sobie i następnie napełnić je. Nie mówimy tutaj, broń Boże, o naszym ciele materialnym. Kabała w ogóle nigdzie nie mówi o ciele materialnym, nawet jeżeli nam się tak wydaje. Jest to zasada, o której zawsze trzeba pamiętać, bo niemożliwym jest przypominanie tego we wszystkich miejscach, gdzie w tekstach występują słowa, które mogą sugerować, że mówimy o ciele i świecie materialnym. Ja wiem, że nie jest to łatwe, ale trzeba po prostu wbić sobie to do głowy i nigdy nie zapominać, bo wtedy po prostu nie zajmujemy się tym, czym powinniśmy. I mówi dalej Rabasz, dlatego zobowiązany jest człowiek przejść proces wzniesień i upadków, ale nie poddawać się oddziaływaniu upadków. Czyli człowiek nie może poddawać się temu oddziaływaniu. Pozwolić, żeby ono pokonywało go i doprowadzało do tego, że wpada w apatię i opuszcza ręce. Ale powinien on przykładać wysiłki, żeby nie uciekać z placu boju. I dlatego bez względu na to, że w czasie pracy on powinien wiedzieć, że są to dwie rzeczy, ale w końcu pracy on widzi, że światło i ciemność są one jak dwie nogi, które doprowadzają człowieka do celu. To, co Rabasz nam tutaj wyjaśnił, jest to bardzo ważna rzecz. Cała Tora mówi tylko o tym i Zohar także mówi tylko o tym. Zohar cały czas doprowadza nas do trzech linii: prawej, lewej i średniej, w najbardziej różnorodnych kącikach naszej duszy. I jest temu poświęcone bardzo wiele stron, dlatego że wewnątrz człowieka jest bardzo dużo duchowych stopni i Zohar wszystkie je rozpatruje. I my także będziemy je rozpatrywać. Ale wszystko sprowadza się właśnie do tego, że światło i ciemność są jak dwie nogi, które doprowadzają człowieka do celu. Na tym dzisiaj zakończymy. Przepracowaliśmy bardzo ważny fragment Szlawej haSulam. Zwłaszcza końcówka jest bardzo ważna. Można powiedzieć, że jest to takie hasło dnia. Tak właśnie trzeba rozpatrywać materiał i tak trzeba pracować. Staraj się przez cały tydzień od lekcji do lekcji przepracowywać to we wszelkich sytuacjach i okolicznościach, które cię spotykają.
Zawsze pamiętaj o obu częściach, prawej i lewej. Człowiek jest to ten, u kogo jest prawe i lewe. I nigdy inaczej. Ten, kto chce tylko prawego, niczego nie osiągnie. Tylko rozum, czyli lewa strona, albo tylko ślepa wiara poniżej rozumu, czyli prawa strona, niczego nie dadzą. Stwórca urządził to w taki sposób, że tylko pracując naprzemiennie, prawe, lewe, lewe, prawe, można dojść do celu. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.